Cześć, witajcie, a ja jestem Fifi, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie recenzję zestawu LEGO Ninjago 71747, czyli Wioska Strażników. Zapraszam Was. Tradycyjnie przypominam Wam o zostawieniu łapeczki do góry. Możecie też zostawić suba z dzwonem, będzie mi bardzo miło. Osoba, która robiła miniaturkę tego filmu, jest w karcie oraz w opisie. No to co? Lecimy z odcinkiem. Z tego zestawu z Ninjago jest to zestaw z pierwszej połowy 2021 roku, czyli już w sumie no, rok temu on wyszedł. I jest to zestaw, który nawiązuje do sezonu 14 Ninjago, czyli Wyspa. Zestaw jest 8+, jego numer katalogowy to 71747. Jak sami możemy zobaczyć na pudełku mamy też Lloyda, mamy samą konstrukcję i teraz jakie figurki dostajemy w tym zestawie. Pierwsza figurka to Mamatus, czyli Enyo 677, następnie Strażnik Gromu, czyli Enyo 686, następnie Cole, czyli Enyo 678, Jay, czyli Enyo 679 oraz Kai, czyli Enyo 680. No to co? Może przejdźmy najpierw do omówienia pudełka. Oczywiście napis LEGO Ninjago, tutaj głowa Wojiry. No, z boku oczywiście postacie. Natomiast z tyłu wszystkie funkcje bawialne tego zestawu z całej wyspy. Mamy tutaj właśnie same golemy, wszystkich ninja, wszystkie funkcje są tutaj w miarę pokazane. Jeszcze tutaj z boku napis LEGO Ninjago i to w sumie tyle, jeśli chodzi o to pudełko. Przejdźmy teraz do instrukcji. W ten sposób prezentuje się instrukcja. Oczywiście na instrukcji mamy sam zestaw, jak i napis LEGO Ninjago. Po otwarciu mamy oczywiście pokazane, ile jest worków. Worków w tym zestawie mieliśmy 5 i potem cała instrukcja pokazuje nam, jak budować nasz zestaw. Dlatego przejdźmy na sam koniec instrukcji, gdzie mamy Lloyda z LEGO Ninjago Movie, spis wszystkich elementów, które znajdują się w zestawie oraz wszystkie zestawy z 14 sezonu Ninjago. Oczywiście te pudełkowe, bo nie ma tutaj jednego polibaga ani saszetek z magazynów, tylko same pudełkowe zestawy, którym możecie się teraz przyjrzeć i swoją drogą no możecie napisać w komentarzu, które z tych zestawów posiadacie. A teraz przejdźmy do samego zestawu. W ten oto sposób prezentuje się nasza wioska strażników, sam zestaw. Oczywiście możemy ją tutaj w ten oto sposób tak rozszerzyć. Co ciekawe, tutaj mamy jakby taką głowę, jakby takiego smoka. Ogólnie nic za wiele nie możemy z nią zrobić oprócz poruszania pyskiem. Oczywiście tutaj mamy sekretne przejście, jeśli to otworzymy. Sami możecie zobaczyć teraz.
No i tutaj w sumie więcej nic nie ma, mamy trochę ognia, dużo pustynnych elementów, trochę roślinności, no i samą głowę smoka. Podejrzewam, że jest to głowa Wodżiry, tak mi się przynajmniej wydaje, ale nie mam stuprocentowej pewności. I tu w środku, jak sami widzicie, mamy jeszcze takie jakby zamknięcie oraz tam wiaderko jest również. Tutaj druga część, no to po prostu taka jakby mniejsza wysepka, bardziej z pułapkami. Na palmie postawiłem w ogóle figurkę Kola. Mamy również pułapkę oraz takie drzewo, którym możemy ruszać, na której jest łańcuch, gdzie właśnie zawiesiłem Jaya, który został w tą pułapkę złapany. Mamy dużo liści, mamy tutaj niebieski element, który ma odwzorować nam wodę. Mamy również krabika, dużo właśnie tych pustynnych części oraz czaszkę. Jest to po prostu taka huśtawka, pułapka i możemy tutaj jeszcze strzelać, ale nie będę tego robić tutaj na filmie. Gdy tylko przyciśniemy to, to strzeli, ale no nie jest to najlepszy mechanizm. W głównej części mamy oczywiście to miejsce, gdzie był amulet burzy. Co ciekawe, tutaj nie jest umieszczony, dlatego jest to troszeczkę słabo odwzorowane. Tutaj, gdzie postawiłem Strażnika Gromu, jest jakby całkowite wejście. Stół pokażę Wam to potem. Na razie zajmijmy się kamiennymi golemami, które wyglądają w ten sposób. Na ich czubku znajdziemy sam amulet burzy, który prezentuje się w ten oto sposób. Możecie się mu teraz przyjrzeć, zobaczyć. Tylko musi się wyostrzyć. Tak on się prezentuje z tyłu, jak i z przodu. Oczywiście jest na nim namalowany smok. I jeszcze mamy amulet fali, jednak on jest w zestawach z sezonu 15, czyli Sekret Głębin. Przechodząc do golemów, oczywiście możemy je rozszczepić na trzy inne golemy. Pierwszy wygląda w ten sposób. Takie trochę takich indygowych części, takich bardziej niebieskich, troszeczkę oczywiście czerwonego. Drugi jest już taki bardziej z żółtymi elementami, też tutaj te bardziej indygowe, niebieskie oraz czerwone. Ten akurat ma dosyć troszeczkę większe zębiska, oczywiście możemy je w ten sposób ze sobą złączyć. I na koniec ostatni golem, który trzyma na swojej głowie amulet burzy, który ma w sobie akurat więcej koloru czerwonego, kły, dwa miecze w rękach oraz tutaj z tyłu takie dwa piorunki, no i sam amulet burzy, więc myślę, że same golemy wyglądają całkiem, całkiem, ale to całkiem spoko, choć niestety w serialu do fabuły nic nie wprowadzili. Teraz przejdźmy sobie na sam tył naszego zestawu. A i tak w ogóle to te golemy mogą się tu tak ruszać. O. Przechodząc na sam tył zestawu, tylko żeby on mi się nie rozwalił, Ukazuje nam się środek samej świątyni. Mamy tutaj samo to zamknięcie od tego, tutaj od tej głowy. I mamy tutaj palnik, gdzie można zobaczyć ogień. Spróbuję Wam to przybliżyć, jak sami możecie zobaczyć. Mamy tutaj ogień, który właśnie się tutaj oczywiście pali po to, by podgrzać to jedzenie, rybę, tam marchewkę, trochę wody, więc myślę, że całkiem to z tyłu też spoko wygląda. Z funkcji bawialnych myślę, że to chyba tyle, ale myślę, że zestaw jest dosyć, dosyć ładnie właśnie rozbudowany, więc myślę, że jest całkiem, ale to całkiem spoczko zestawem. Według mnie jest całkiem, całkiem ładny, dlatego się na niego zdecydowałem. Według mnie najładniejszy zestaw z sezonu 14. Teraz przejdźmy sobie do figur. Pierwszą figurką jest figurka Strażnika Gromu, którego też wcześniej dostaliśmy w magazynie Ninjago, również z 14 sezonu. Ma całkiem fajną maskę, no i oczywiście standardowa twarz strażników amuletu. Oczywiście maskę lepiej mieć założoną, bo to wygląda całkiem, całkiem lepiej. No i do tego dostajemy taką jakby kostkę jako akcesoria do tej figury. Następna figureczka to wyspiarski Kol, czyli Kol właśnie z 14 sezonu. Według mnie bardzo ładny torsik oraz nogę. Widać te poczucie dżungli w tych zestawach, włosy z pomarańczową bandaną. Oczywiście naramiennik. Z tyłu ta figurka prezentuje się w ten oto sposób. Według mnie wygląda naprawdę, naprawdę ładnie. I trafi oczywiście ona do mojej głównej kolekcji figurek z Ninjago, ponieważ tej figurki na razie nie posiadałem. W zestawie do niego dostajemy srebrną katankę oraz taką jakby złotą kostkę. Następna figurka to wyspiarski Kai. Według mnie bardzo ładny tors, oczywiście też włosy z bandaną, tak jak w przypadku Kola. Naramiennik z tyłu tak się prezentuje. Bardzo, bardzo ładna figurka. W zestawie do niego dostajemy srebrną katanę oraz dwa takie złote. Na sam koniec otrzymujemy wyspiarskiego Jaya, który według mnie też ma całkiem, całkiem świetny strój. Tak prezentuje się z tyłu. Oczywiście też bandana na włosach. Do tego takie oto złote nunchako oraz srebrna katanka do niej. I na sam koniec główny wróg 14 sezonu, czyli Mamatus. Według mnie jest to najlepsza figurka w tym zestawie. Jak sami możecie zobaczyć, ma pelerynkę oraz świetny, ale to świetny złoty hełm. I do tego no taki kijek z fioletowym piorunem. To co? Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Zostawcie tu łapkę w górę oraz zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem. No i co? Wbijcie do osoby, która robiła miniaturkę do tego filmu, jest w karcie oraz w opisie. To co? To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się Wam spodobał. To tyle. Ja byłem Fifi. Siemka.